Hej! Znajdujemy się w ośrodku Jasna na Chopoku, czyli największym i najbardziej znanym kurorcie narciarskim na Słowacji, położonym w sercu niskich Tatr. Aktualnie wyjeżdżamy sześcioosobową koleją krzesełkową o oznaczeniu B jeden i nazwie Záhradky Rovná Hoľa, żeby pokazać Wam fisowską jedenastkę. Ta kanapa ma przepustowość dwa tysiące siedemset osób na godzinę. Wyjazd na górę trwa sześć minut i podczas tej jazdy pokonujemy czterysta sześćdziesiąt trzy metry przewyższenia. Dolna stacja znajduje się na wysokości tysiąca dwudziestu ośmiu metrów nad poziomem morza, a górna na wysokości tysiąca czterystu dziewięćdziesięciu jeden metrów nad poziomem morza. Długość kolei to tysiąc siedemset dwadzieścia metrów. Nasz zjazd rozpoczynamy na końcówce niebieskiej trasy o oznaczeniu pięć A i nazwie Turisticka Lukowa Rovná Hoľa, żeby po dwustu pięćdziesięciu metrach rozpocząć zjazd fisowską jedenastką o nazwie Rovná Hoľa Záhradky. Na początku jest dość duży ruch, ale po dojechaniu do skrzyżowania większość ucieka na lewo na nartostradę dwa A o nazwie Majowa Rovná Hoľa Priechyba. Jest to rodzinna niebieska trasa. Wiele osób, które nas ogląda, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału, więc jeżeli jeszcze tego nie robisz, to dodaj nam motywacji do nagrywania kolejnych treści dla Ciebie i zasubskrybuj nasz kanał oraz kliknij w dzwoneczek. Będziemy tu zamieszczać więcej filmów z przejazdów innymi trasami, więc myślę, że warto. Jesteśmy też ciekawi Waszej opinii na temat tego ośrodka. Zachęcamy do zostawienia komentarza i podzielenia się Waszymi wrażeniami. Od tego momentu jest tutaj pusto i nachylenie się zwiększa. Można tu super pośmigać na krawędziach. Śnieg jest bardzo przyczepny, a lodu praktycznie nie ma. Można tu bez problemu osiągnąć dużą prędkość, więc warto uważać. Jeżeli chcesz zobaczyć inne trasy, polecamy kliknąć w jeden z naszych filmów. Może zainteresuje Cię film z topowymi ośrodkami w Polsce. Link do tego filmu wyświetla się w prawym górnym rogu. Warto też zobaczyć przejazd z oficjalnie najdłuższej trasy w Polsce. Link do tego filmu wyświetla się w prawym górnym rogu. Jechaliście kiedyś tą nartostradą? Tego dnia trafiliśmy na istnie alpejską pogodę. Minus dziesięć i przepiękne słońce pozwalało nam cieszyć się z narciarstwa w stu procentach. Czas upływał nam kosmicznie szybko, a widoki zapierały dech w piersiach. Polecamy zobaczyć inne nasze playlisty. Aktualnie link wyświetla się w prawym górnym rogu, ale jest też dostępny w opisie filmu. Trasa jest bardzo dobrze oznakowana i zabezpieczona. Jest tutaj bardzo szeroko, ale chwila nieuwagi i zapatrzenie się w prawo na górną stację kolei B osiem o nazwie Luczki Wyliatka powoduje, że kantuje mi narta i wypadam przy dosyć dużej prędkości z trasy.
Po wydostaniu się z głębokiego śniegu, oczepaniu i ponownym zapięciu nart śmigamy dalej jedenastką, która sympatycznie meandruje w dół. Warunki, które widzicie, są aktualne. Nagranie jest z początku stycznia i dokładnie oddają to, czego można się spodziewać na Chopoku o tej porze sezonu. Zachęcamy do skorzystania z nowej funkcji, jaką oferuje YouTube, a mianowicie wzięcie udziału w quizie odnoszącym się do tego filmu. Życzymy dobrej zabawy i samych dobrych odpowiedzi. Przepustowość wszystkich kolei praktycznie pozwalała przez cały dzień jeździć na okrągło, co dla amatorów białego szaleństwa może być najważniejszym kryterium w wyborze miejsca do uprawiania sportów zimowych. Każdy tu znajdzie coś dla siebie. Miłośnik fisowskich tras, rodziny z dziećmi, amatorzy barowego narciarstwa, skiturowcy oraz freeriderzy. Chociaż ośrodek nie jest tani, warto spędzić w nim choć jeden dzień. Ilość dostępnych tras nie pozwala się nudzić, a wielkim wyzwaniem jest odhaczenie wszystkich tras od świtu do zmierzchu. Zachęcamy do zapoznania się z innymi popularnymi nartostradami. Jeżeli nie ma tam twojego ulubionego ośrodka, napisz do nas i przekonaj, że warto tam jechać. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Zachęcamy do subskrybowania, komentowania i oglądania innych naszych filmów, które obecnie wyświetlają się na waszych ekranach. Życzymy udanych zjazdów i dobrych warunków. Do zobaczenia w następnych filmach.